Tu jest taka sytuacja, że no nie warto czasem przelewać krwi czy ginąć za Gdańsk. Coś jest nienaturalnego w czymś takim, jak jest jury i jest konkurs, szczególnie w sztuce. Bo w matematyce, fizyce czy w medycynie można zbadać i to jest lepsza praca naukowa, to jest lepszy eksperyment, to jest lepsze zadanie matematyczne. Tutaj się tego nie da. To są kwestia gustów. I tutaj jest to wynikowa tych gustów, że zebrało się czwórka ludzi i trzy osoby stwierdzili, że ten, a jedna nie. I koniec. I to jest werdykt.
I to jest film Blind.
I curse the breath of sea. Through days of darkened guilt, I prayed for newborn skies to lift me up so high.
I wish I could be there with you all, and I hope you have a big party afterwards, and you have a toast in my honor. So thanks a lot. Thanks again.
Honorowe wyróżnienie za reżyserię Krzysztof Słoneczny, Hardcore Disco.
Bardzo jest mi miło, bardzo się cieszę, że jesteśmy w Sopocie. Dzisiaj rano obudziłem się na plaży w Gdańsku. Nie wiem dlaczego, ale obudziłem się na plaży, a nie na Mokotowie w krzakach albo w Gliwicach, więc fajnie, że jest morze i że jest piasek, że jest ten festiwal.
Pomysł jest taki, żeby być na plaży i żeby wykorzystać tutaj to miejsce. Jest wspaniałe. Samo mi się takie nasunęło temat warsztatów Ruchome Piaski. No i staram się tutaj zachęcić młodych ludzi do tego, żeby Zainteresowali się animacją i zauważyli to, że można poruszyć wszystkim i wszystko może się ruszać i stworzyć z tego film fajny, animowany. Tak jak rozmawialiśmy, nasuwające jakieś takie reminiscencje do pierwszych prób filmowych w ogóle tego ruchu takiego rwanego, tego, który nie jest płynny, nie jest doskonały, ale wciąga w tą magię kina, w magię obrazka i tak dalej, i tak dalej. Fajnie? No czacha już jest tutaj gdzieś. Nie? A tutaj? To nie jest naprawdę, nie? To nie dzieje się naprawdę, nie? To jest na niby.